Chciałam się skupić także na waszym związku, który jest niesamowicie szczęśliwy i zapytać was o ten przepis na dobry związek.
No nie jest aż tak lukrowo też z drugiej strony.
Nie ma chyba takiego przepisu. Ale generalnie nie ma czegoś takiego jak recepta na udany związek. Ludzie muszą się po prostu dopasować, się zgrać, nie wiem, przeżyć coś ze sobą. Nas połączyła pasja. Najpierw się zaprzyjaźniliśmy, potem wkroczyło dopiero uczucie i tak.
Tak, my od początku lubiliśmy się i chyba ważne jest to, że na przykład jak nawet mamy jakieś większe sety pracy, to z chęcią wracamy do domu, po prostu żeby sobie siąść, razem pogadać i wydaje mi się, że to jest istotne, że tutaj jakby sama miłość, rodzina to czasem może być trochę za mało, po prostu trzeba się lubić.
Jak na przykład radzić sobie z emocjami, bo tak jak powiedziałaś, kobiety są bardzo emocjonalne i do wszystkiego tak troszeczkę inaczej podchodzą niż mężczyźni. Właśnie wtedy, gdy na przykład mamy taki cięższy etap w życiu.
Myślę, że też to jest indywidualna sprawa, jak kto rozładowuje swoje emocje, czy sobie z nimi radzi. My ze sobą rozmawiamy i staramy się partnersko podchodzić do każdej kwestii.
I też w miarę na wesoło, wydaje mi się, że też nie wyolbrzymiamy pewnych kwestii.
Ja wyolbrzymiam.
Chociaż czasem jak jesteśmy zmęczeni, to wiadomo, jakieś tam drobiazgi nam trochę przeszkadzają i gdzieś tam.
Dokładnie.
Jak to w życiu?
Dokładnie, ale no ważne, żeby chcieć być razem.
Wy jesteście takim idealnym przykładem na to, że z miłością można zdobywać góry. Tworzycie taki, można powiedzieć, modelowy związek, więc chciałam was zapytać, jaki jest w ogóle przepis na tą udaną miłość.
<laughs> No właśnie, żona kiwa głową, bo tak przepisu tak naprawdę nie ma, prawda?
Nie ma.
Bo tak, a poza tym nawet jeśli jest, no to każdy musi go znaleźć samemu i zrobić swój przepis na udany związek i na ten.
Bo każdy jest inny, każda para jest inna. Znaleźć. <laughs>
My wiemy jedno i to doświadczamy w naszym związku, że nami kieruje miłość, tak? Że jeżeli uczymy się tej miłości, tak?
No tak, bo jak dwoje ludzi się kocha i chcą być razem, to...
I chcemy ją przeżywać, to my się po prostu przez całe życie uczymy. A ona wiem, że
Ale to nie jest recepta na 100%, tak? To nie jest tak, że jak sami wiemy z różnych przykładów, to nie jest tak, że to nam wystarczy, tak?
tak.
No, jeszcze praca.
No a jak na przykład radzicie sobie w takich gorszych momentach? No bo wiadomo, że w codziennym życiu miewamy gorsze dni, miewamy gorsze chwile i wtedy te emocje czasami biorą górę. Co wtedy?
<laughs> Wióry lecą, <laughs> kłócimy się, godzimy się.
Tak jest.
Tak jak każde normalne małżeństwo, para.
Tak, chyba najważniejsze jest to, żeby właśnie umieć przejść przez to, tak?
Tylko dokładnie wychodzić z tego, to jest.
I wychodzić z tego i o tym, jak się znajdujemy w danej sytuacji i co z tym możemy zrobić i jak to przepracować.
Wybaczać sobie. Mhm. Mhm.
I właśnie, ważne wspólnie, tak? Bo nie da się w pojedynkę tego zrobić, tak? Nie może zrobić jedna osoba pracy, a druga się do tego nie przyznać albo umywać ręce i tak dalej.
Mhm.
Trzeba stanąć w prawdzie i spróbować to, że tak powiem, tak jak mówiłem tam w jednym programie, wziąć byka za rogi i po prostu no, zmierzyć się z tym. Umiejętność przejścia przez to świadczy tak naprawdę o tym, jaka jest siła danego związku i pary.
Mhm.